Rozwój sektora gier wideo, inwestycje i nowe technologie. W ostatnich latach sektor gier wideo znacząco się rozwinął, stając się jedną z najdynamiczniej rozwijających się dziedzin przemysłu rozrywkowego. Rosnące zainteresowanie zarówno graczy, jak i inwestorów sprawia, że branża ta ciągle poszukuje nowych rozwiązań technologicznych oraz innowacyjnych podejść do produkcji i dystrybucji gier. W tym artykule skupimy się na aktualnych trendach rynkowych, nowych technologiach wykorzystywanych w produkcji i dystrybucji gier, a także na sukcesach i przyszłości tego sektora. Trendy na rynku gier wideo. Aktualnie na rynku gier wideo obserwuje się kilka wyraźnych trendów, które kształtują branżę. Po pierwsze, coraz większą popularność zdobywają gry mobilne, które dzięki rozwojowi smartfonów i tabletów stają się dostępne dla szerszego grona odbiorców na całym świecie. Po drugie, istotne są także gry free-to-play, które przyciągają użytkowników modelami darmowego dostępu, generując przychody głównie z mikrotransakcji i reklam. Obserwujemy również wzrost znaczenia platform streamingowych, które umożliwiają granie w chmurze bez potrzeby posiadania zaawansowanego sprzętu. Otwiera to rynek przed nowymi użytkownikami, którzy wcześniej nie mieli dostępu do najnowszych tytułów z powodów finansowych lub technologicznych. Nowe technologie w produkcji i dystrybucji gier. Postęp technologiczny w branży gier jest nie tylko imponujący, ale także rewolucyjny. Sztuczna inteligencja, AI i rozszerzona rzeczywistość, AR, zmieniają sposób, w jaki gry są projektowane i dostarczane graczom. AI jest wykorzystywana do tworzenia bardziej realistycznych i reagujących na gracza NPC, Non-Player Characters, co sprawia, że gry stają się bardziej zaawansowane i angażujące. AR z kolei pozwala na wprowadzenie elementów gry do świata rzeczywistego, co otwiera zupełnie nowe możliwości dla twórców i graczy. Technologie te są także stosowane w produkcji gier wideo, umożliwiając tworzenie bardziej szczegółowych i złożonych środowisk, a także oferując twórcom narzędzia do eksperymentowania z nowymi formami narracji. Inwestycje w branżę gamingową. Inwestycje w sektor gier wideo rosną w zaskakującym tempie, co świadczy o jego ogromnym potencjale komercyjnym. Wiele firm technologicznych, funduszy venture capital oraz korporacji medialnych lokuje duże sumy pieniędzy w projekty związane z grami wideo. Inwestycje te nie tylko napędzają innowacje w samej produkcji gier, ale także w infrastrukturę umożliwiającą rozgrywkę online, rozwój platform strumieniowania oraz technologii wspierających rozgrywkę, takich jak VR czy AR. Równie ważny jest rozwój e-sportu, który przekształca się w pełnoprawną dyscyplinę sportową z profesjonalnymi ligami, zawodami i znaczącymi nagrodami, co dodatkowo przyciąga uwagę inwestorów. Przypadki sukcesów na rynku gier. Historie sukcesu na rynku gier wideo są różnorodne i inspirujące. Przykładem może być wspomniana już gra Fortnite, która zyskała globalną popularność, oferując graczom innowacyjne połączenie rozgrywki Battle Royale z elementami budowania i społecznościowymi.
Inny przykład, Minecraft, zrewolucjonizował świat gier dzięki swojej otwartej strukturze, umożliwiając graczom tworzenie własnych światów i dzielenie się nimi z innymi. Oba te tytuły nie tylko zdominowały listy sprzedaży, ale także wywarły znaczący wpływ na całą kulturę gier wideo, inspirując deweloperów i graczy na całym świecie. Przyszłość branży gier wideo. Przyszłość sektora gier wideo wydaje się być jasna i obiecująca, z coraz więcej miejsca na innowacje, rozwój i nowe odkrycia. Dzięki postępowi technologicznemu branża ta będzie kontynuować swoją ewolucję, oferując coraz to nowsze i bardziej zaawansowane rozwiązania, które będą zmieniać nie tylko sposób, w jaki gramy, ale także jak postrzegamy rozrywkę cyfrową. W miarę jak technologie takie jak AI, VR i AR będą się rozwijać, możemy oczekiwać gier, które będą jeszcze bardziej immersyjne i interaktywne, co niewątpliwie przyciągnie jeszcze szerszą grupę odbiorców i otworzy nowe możliwości dla całej branży.